Bóg jest zawsze między nami, Bóg jest zawsze blisko nas. On zna wszystkie twoje rany, przed Nim się nie schowasz. Bóg jest zawsze blisko przy nas, możesz do Niego przyjść. On chce obmyć to, co skrywasz, nie musisz bać się dziś. Emanuel, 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 Emanuel jest blisko nas. Emanuel, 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 Emanuel dotyka nas. Emanuel, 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 nie mamy sił. Emanuel, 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 ty musisz przyjść.
Emanuel, Emanuel jest blisko nas. Piękna kolenda, bardziej adwentowa chyba pieśń. Noemi uczy się grać na gitarze. Mam nadzieję, że fajnie jej to wyszło. Witamy Was, kochani, po roku nieobecności, ale takim bożonarodzeniowej nieobecności. Jesteśmy znowu, aby złożyć Wam życzenia.
Pod osłoną betlejemskiej nocy wydarzyła się jedna z największych tajemnic naszej wiary. Ten, który jest Panem Panów i Królem Królów, zjawił się w postaci dzieciątka. W ten radosny wieczór jesteśmy przy Was naszymi myślami i ogarniamy Was modlitwą. Wyciągamy do Was nasze dłonie z wigilijnym opłatkiem, życząc, by radość płynąca z narodzenia Pana Jezusa wzrastała w Was i trwała wiecznie. Niech Wasze serca staną się betlejemską grotą przyjmującą Chrystusa w całej swej prostocie. Niech On zawładnie Wami i kształtuje na swój obraz. Amen.
Jak w kościele. Dziękujemy Wam bardzo. Życzymy udanych świąt, aby były takim wypoczynkiem, spotkaniem z bliskimi, ze znajomymi. Ci, którzy są samotni, żeby w ten wieczór byli może mniej samotni, może Was zaprosi ktoś na Wigilię. My w tym roku proponowaliśmy też naszej sąsiadce, która jest osobą samotną, ale akurat ktoś ją zaprosił. No więc zaprosimy ją tuż po świętach, a może jeszcze w pierwszy albo drugi dzień świąt, jak będzie taka możliwość, jak będzie chciała.
Pamiętajcie o tym, życzymy smacznej kolacji wigilijnej, niech tradycji stanie się zadość, więc kochani, te potrawy, które już od wieków u nas królują na stołach, no niech będą. Życzymy smacznego wszystkim. Później się ewentualnie podzielcie, co tam ciekawego jedliście, jakie są u Was tradycje. Dobrze. Szczęśliwego Nowego Roku także życzymy, aby był lepszy od tego, a na pewno, żeby nie był gorszy. Jak to wszystko się potoczy, to zobaczymy. Na świecie jest dużo niepokoju, dużo zamieszania, ale trzeba być optymistą, takim prywatnym, takim u siebie, rodzinnym, i także takim polskim i światowym, bo musi być dobrze, co ma nie być. Wiele radości, pokoju. To co nam jeszcze jakąś nam kolendę?
Bardzo chętnie.
Chętnie, dobrze. Jak zwykle mało rozmowna, ale no to w takim razie niech będzie kolenda, to ja się już miksuję.
Bóg się rodzi, moc trucheje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Skardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Nie, nie mów, że nie nagrywałeś.
Dobra.
Dobra.